A dzisiaj mamy kolejny dzień i kolejne wystawki. Ja idę do pracy. Mój kumpel jak zawsze ze mną. Dom, domki jakieś drewniane. One jak są dobre, to one są sporo warte. I kuchnia. W pełni wyposażona, piekarnik, wszystko mamy. Dobra, ja lecę do roboty, jak coś będzie, to jeszcze się włączę. Nadejszła wiekopomna chwila, u mnie też są wystawki. Tutaj znalazłem ten odkurzacz piorący. Ale nie ma nic. Trudno. Ledwo zdążyłem telefon wyłączyć. A tu następne jakieś skarby. Co to jest? Jakieś ogrodzenie? Kufer. Nic ciekawego. Jakieś torby. Nic, lecimy dalej. Tutaj coś mamy. Jakieś klawiatury. Chodź. No, same meble, ale już deszcz pada, to to wszystko tak czy tak do wywalenia. Tutaj coś też jest, ale też sama rozpadlina. Wszystko zajechane. Deszcz pada, więc tutaj się nic nie da uratować. Nawet nie ma czego ratować. Zrobiło się okienko pogodowe, to idziemy na spacer. A przy okazji, ponieważ dzisiaj są wystawki u mnie tutaj, gdzie ja mieszkam, no to przy okazji zobaczymy, czy coś ciekawego wystawili, nie? Tutaj coś ciekawego dostawili. Chodźmy, zobaczymy. A tutaj to jest jak, jak zwykle wszystko i nic, nie? No, pierdoły same. Same pierdoły. Tu telefony stacjonarne. Dzisiaj już mało kto to używa. Idziemy dalej. Tu za krzaczorami coś widzę. O Boże. O Boże. I ta pantera. Nawet tablice rejestracyjne są. Ja bym takich rzeczy nie wywalał. Bo później kradną te tablice i jeżdżą na nich, tankują auta. Zobaczcie. Nawet jak są przebite, to później z nich korzystają złodzieje. Idziemy sobie tutaj. O, coś tu z daleka widziałem. O, zabawki dla dzieci. Zabawek pełno.
Jakiś spryskiwacz. I stół do ping-ponga w częściach. No się kiedyś taki, kiedyś taki stół to było marzenie za dzieciaka. A teraz leżą na ulicy. Zobaczcie, całymi rodzinami walą na wystawki. Takie zajęcia są. Siemanko, dzisiaj mamy kolejny dzień. Ja jestem po powrocie już z urlopu w Chorwacji. No i co? E, testy lodówki były. Już wam pokazuję. A dokładnie tej oto lodóweczki. Spisała się na medal, elegancko chodziła, cały czas dawała radę, do jedenastu stopni wszystko chłodziła. Super. I to jest z wystaweczki. I działa jak marzenie. A dzisiaj przyjechałem, trochę muszę poogarniać, torby pochować. I za chwilę idziemy na starą miejscówkę z psem się przejść. No to co, idziemy zobaczyć. tysiąc pięćset kilometrów zrobiłem, ledwo na oczy patrzę, ale kim ja bym był, jakbym nie zobaczył, czy tam coś nie leży. Powiedzcie mi, kim bym był. Łeb się świeci jak psu jajca. Gorąco, trzydzieści sześć stopni u nas. Wyjechałem z Chorwacji, bo tam już było gorąco i przyjechałem tutaj, też jest gorąco. A ja tak patrzę sobie. Patrzcie, kukurydzy jeszcze nie ścieli. Może by jeszcze tutaj poszukać z wykrywaczem. Bo ja takiego babola walnąłem. Do Chorwacji zapomniałem wykrywacza spakować. Miałem wszystko naszykowane, ale auto się zrobiło pełne i nie pojechał. A moja córka tylko jedną monetę na oko znalazła pod wodą. Ale to i tak szacun, bo ja tam szukałem, szukałem, nurkowałem, ale nic nie mogłem znaleźć. Niko, przywitaj się ładnie tutaj z ludźmi, na pewno chętniej zobaczą twoją paszczę niż moją. Nie, nie ma dzisiaj ochoty, za gorąco jest, żeby pozować do kamery. Nic, idziemy na miejscówę. No dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Chodźmy zobaczyć komisyjnie, co to tutaj jest. Ramki na zdjęcia, jakiś pajacyk wiszący, lampa, trochę doniczek. Ech, nic, nic szczególnego niestety. Nic szczególnego. Powiem szczerze, że myślałem, że coś więcej dostawiam, ale nic nie ma. Mamy kolejny dzień i troszeczkę z innej beczki przyszedłem na działkę. <laughs> Dwa tygodnie nas nie było. Zobaczcie, co się dzieje. Wszystko zarosło. Wszystko zarosło. Ale najważniejsze dla mnie to jest zobaczyć arbuzy. Jak się arbuzy mają, bo... O, ale tego narosło, gówna. Matko święta. Zobaczyć, jak się arbuzy miewają, bo To mnie najbardziej ciekawi. Kurde, ile tu jest plebienia, to jest masakra, ale są cztery, pięć arbuzów jest. No ten to jest taki no mini arbuz. Trzeba to podlać. No dobra, ale ja tutaj nie zebrałem się z wami, żeby tutaj pitolić wam o głupotach. Chciałem wam pokazać dwa sprzęty, jakie nabyłem. Znaczy nabyłem. Ten dostałem w prezencie od moich dzieci na urodziny. To jest wkrętareczka z Obi, markowa Obi. Ale proszę bardzo, do tego jest jeszcze pięćdziesiąt sześć tutaj części. Tu są wszystkie dane, jakie są. Ta wkrętarka mi się podoba z tego względu, że ja kupiłem ją dla syna, bo on lubi tam rozkręcać sobie, to kupiłem mu. I później on mi troszkę pożyczał tutaj na działce. Ja mówię, kurde, fajnie by było mieć taką na działce. O, patrzcie, tu jest wskaźniczek normalnie, elegancko, prawo, lewo. Ym, I że fajnie było mieć taką na działce, bo jak coś robię, to nieraz mi brakuje takiej, tej, takiej wkrętarki małej. A nie chcę zostawiać tutaj jakichś sprzętów droższych, bo włamują się, nie? Oprócz tego, co jeszcze można zrobić z tym? Czekajcie, nie wiem, czy dam radę. O, dam. Można ją tak ustawić, że jest prosto, a oprócz tego, proszę bardzo, proszę bardzo, Sie, elegancko. Latareczka, proszę. I to w cenie trzynastu euro, nie? Więc wydaje mi się, że się to kalkuluje. Mój syn używa, jest bardzo zadowolony. Tu oczywiście jeszcze są kabelki. Nie jest to materiał sponsorowany, tak jak mówię, to był prezent. Ale to, czekajcie chwilę. I tak, na jednym z poprzednich filmów, jeżeli obserwujecie mój kanał, to mogliście zaobserwować, że kupiłem takie etui w Action za pięć albo sześć euro, nie pamiętam, bym musiał się cofnąć do filmu. No i tak, proszę Państwa, w końcu nastał ten czas, kiedy Łotr się zdecydował i kupił kamerkę Osmo Action pięć Pro. To jest D J I. Kupiłem. A czemu kupiłem? No bo stwierdziłem, że potrzebna jest już troszkę nowa jakość tutaj, bo telefonem ciężko się nagrywa. Więc zakupiłem. Teraz Wam wszystko opowiem co i jak. Tu jeszcze takie etui małe kupiłem też. Ja Wam pokażę, co było w cenie, że tak powiem, tego D J I. Bo resztę rzeczy to miałem jeszcze ze starej kamerki GoPro. To nie było, to nie było. Tego nie... Ta, a to jeszcze było, to tu i tak. No i dobra, tu jeszcze jakieś takie pierdółki były. I takie rzeczy. Dobra, tego nie było. Tej osłony, to zaraz przejdziemy do tego. Ten pakiet to jest... Yy, to był zestaw vlog. Chyba tak się nazywało to. Czyli kamerka z tym takim tutaj, z tą osłonką, z kijkiem, kijek ze statywem.
Plus do tego mikrofonek D J I też. To jest ten mini. I to kosztowało trzysta siedemdziesiąt dwa euro. Dacie wiarę? Jak ja szukałem, to wcześniej było za trzysta chyba osiemdziesiąt czy trzysta dziewięćdziesiąt sama kamera. Goła, bez niczego. No tam jakieś tam uchwyty takie pierdółki były, ale bez mikrofonu i bez tego statywu. Więc to się udało wyszarpać za fajną cenę, bo były promocje akurat na D J I, minus dwadzieścia pięć procent na piątkę było. Więc podejrzewam, że może niedługo jakaś szóstka wejdzie. To, to są rzeczy, które miałem z GoPro. Pasują też, to jest na głowę. To jest na klatę. No co to takie jakieś mało ważne. Kupiłem też oczywiście szkiełka ochronne. No tutaj akurat nie widać tak dobrze, ale są szkiełka ochronne. Za dziesięć euro chyba pięć sztuk w takim pudełeczku fajnym. I do tego za dwa euro jeszcze kupiłem osłonę tego e, obiektywu, nie? Chociaż wiem, że, e, bo poczytałem troszeczkę, że to jest wymienne, więc w razie W jakby się tam zarysowało, to można wymienić. Ale wolałem tak czy tak kupić, żeby nie uszkodzić. No i co? I tyle. Tyle to by było. E, niedługo będą filmy już, mam nadzieję, tylko z kamerki, bo jeszcze teraz z telefonu były. Jeszcze kartę pamięci muszę dokupić, tu chyba jeden terabajt maksymalnie wchodzi i chyba taką kupię. Zobaczymy. Tyle. Mecyna mokra, bo gorąco. Ja o, że tak powiem, zaletach tego sprzętu, o tam funkcjach, o jakichś tam e, rzeczach, które te, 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 ten sprzęt ma, nie będę się tutaj rozwodził, bo ja nie jestem żadnym ekspertem i jest dużo więcej, że tak powiem, osób, które mają pojęcie o tych kamerkach szersze i większe niż ja. Ja się dopiero tego uczę, więc ja tu się nie będę jakoś wymądrzał, że ma to, że ma tamto. Wszystko odkrywać, patrzeć, ale kamerka jest naprawdę super. Ja Was pozdrawiam serdecznie, zapraszam do oglądania. Łapki, co tam chcecie, zostawiajcie. Ja lecę dalej robić, bo działka strasznie zarosła. A to, proszę bardzo, na żywy dowód. Tu już niedługo nie będzie można przejść bez tej, bez kosy.